Przepraszam bardzo. Już się zgłaśniam. Siemano YouTube! Czat wyciągnąłem! Ile tu ludzi? Siemano YouTube, siemano Twitch! Powiem wam tak, dzisiaj wejdziemy w ten świat tak, jak wam tego jeszcze nikt nie pokazał. Wasz stary, gdy do was dzisiaj podszedł, powiedział, chodź pokażę ci świat, was okłamał. Ja wam pokażę prawdziwy świat uniwersum Magicala i Nikkity.
1500 zł mam! Chodź to zobacz! Jedna osoba 1500 zł!
Robię fikołka za 1500 zł. Mogę wszystko zrobić zasadniczo. Co wymyślisz, to zrobię.
Obrał chlanie na streamach ze swoją matką czy znajomymi jako główny nurt kontentowy.
Ja już mam 500 000 złotych na koncie, jeszcze 2 miesiące i przestaję streamować.
O kurwa, że umarłem, nie? Simoleono w Simsach, Magica, obudź się, zesrały się ty i twoja matka.
A few moments later.
O Jezu, weź to! Weź to!
Smacznego, jak teraz coś jecie.
To weź to! Dlaczego? Dlaczego ty jesteś taki? Powinieneś kochać bliźniego swego, nie wrzucać takich rzeczy. Przecież to jest powalone. I jeszcze nawet nie można się do końca z tego śmiać, bo to jest przykre. Dlaczego on to zostawił? On to zostawił specjalnie, żeby takich zwyroli jak ja, ze zwyrolskim humorem wywołać, kurwa, jakby z norki, nie? Tutaj nie ma miejsca w ogóle na żarty, to jest totalna patologia. O Jezusie. O Jezusie, jakie niedobre zdjęcie, niedobre. Przyszli w marynarce do tej speluny, siedzą i panowie, mamy biznes, nie? Co to za uniwersum? Co to jest? Na jakiej ja ziemi się zrespiłem? Ziemia 315, nie? Mamy takie obrazy. Dzień dobry, <laughs> oni powinni mieć walizkę jeszcze. Jest walizka, po lewej, jest! Siemano, siemano, mamy biznes, nie? Dzięki wam stworzymy 18 gal w przyszłości.
Mieszkają w domku jednorodzinnym, są w bloku, więc między innymi dlatego niedawno wleciał tam Polsat z kamerami. Motywem przewodnim reportażu byli sąsiedzi, którym Magical zatruwa życie od 8 lat, drąc mordę, głośną muzyką, czy
Czemu typ miał rozpięty pasek? W sensie w domu swoim może mieć, ale to już nie lepiej go zdjąć po prostu.
A w niedzielę pani Gosia ma urodziny.
Co się dzieje? Dlaczego tam wybuchają rzeczy? Tam się wszystko dzieje. Co ja właśnie wszedłem? Jak myślicie, czy to jest moja szanowna sąsiadka, o której mówiłem przed chwilą? Bo właśnie zadzwoniło coś do drzwi, więc... Przyszedł sąsiad i jest super. Czy ja już wam mówiłem, jak ja bardzo lubię moich sąsiadów. Nade mną, pode mną są najlepsi ludzie na świecie. To było bardzo instant uno card, ponieważ ja myślę sobie, okej, przyszedł zwrócić mi uwagę, że jestem głośny, a on uprzedził mnie, że to on będzie głośny w poniedziałek, bo będzie walił tam jakieś ściany i powiedział, że ja to lepiej, żebym nie był w domu wtedy i okej.
No nie będę, pójdę na wakacje w poniedziałek <laughs> jednodniowe.
Bo nowa fala widzów i sezonowców z TikToka potrafi mu kibicować w odzyskaniu Soni, czyli pieska, który został mu niedawno odebrany przez Fundację Dios.
Sonia z ogromnym guzem nareszcie uratowana z rąk patologii. Oprócz tego guza mamy jeszcze guzy na listwie mlecznej, mamy całe kanały słuchowe w stanie zapalnym.
O Jezusie, czekaj, bo jeszcze... To jest za dużo naraz. Czy wy to widzicie?
Fundację.
Użytkownik 1994. Papaję ma na awatarze. Ta cała akcja jest kretyńska. Atencjusze mogliby zająć się serio zaniedbanymi psami, ale po wiochach boją się jeździć, bo zaraz Zdzisiek ich pogoni z widłami. Po co ja w ogóle się staram, stary, z tym głosem?
Zdzisiek ich pogoni z widłami. Sonia przyczepiła się do...
Według mnie powinniście od razu działać, a nie w momencie, kiedy pies ma coraz lepiej. To jakby wam zabrać, co kochacie, bo były upadki. Bo były upadki. Bo były upadki. Daniel starał się o Sonię i weterynarz i wszystko, i te emotki. Od razu działać, w czasach 100% patologii, robicie to teraz, gdzie jest lepiej. Żenada. Pies jest jak ich człowiek, pomimo wszystko będzie tęsknił. Dostajesz 3 z polskiego. Bo nie jest aż tak źle, ale mogło być lepiej. Przeczytacie sami w internecie coś tak absurdalnego, że nawet wam aż zabiera wam mowę? Macie tak, widzowie? Dzwonię na policję. Ale do mnie? <laughs> Czy tam? Nie no, już tam chyba już dzwonili wszyscy, nie?
W lutym na swoim TikToku Daniel opublikował film na walentynki, w którym poznaliśmy jego nową dziewczynę Nikitę.
O Jezu, ja wszędzie widziałem te TikToki, jak mi Ewa pokazywała. Z tym, że on tak trzyma jej na brzuchu tą rękę za każdym razem, jakby ona już była w trzecim tygodniu ciąży, trzecim miesiącu ciąży, nie? Dlaczego on tam zawsze trzyma tą rękę, nie? Bo ona mi pokazuje, że wszędzie ona trzyma tą rękę. Co to jest za znak? Co to jest za sekretna sekta, o której ja nic nie wiem, nie? Dlaczego on ją tam tak cały czas trzyma? On trzyma dzidziusia, żeby nie uciekł?
My beautiful girlfriend Nicola is leaving me and going in the world to Warsaw. What to say, Mother Gosia?
Good, good, yes.
No, oh my God, no good, good.
Jezu, jest ciężko, kurwa.
Yes, I'm going to Warsaw. I will come back to you, Daniel. I love you.
Czy ona wyjechała na 2 dni? Ona pewnie miała wyjechać na 2 dni, co? <laughs> Ale to daj zrobić całe Ale to trzeba naprawdę mieć wiele. A wiele, dużo. <laughs> Tyle wam powiem. Żeby móc robić taki content, trzeba mieć wiele, nie? No i wiecie, patologia, ktoś mówi debile, głupi ludzie i tak dalej, nie? A ja wam mówię biznesplan. Ja wam mówię easy profit.
Nawet gorzej, bo to nie był pachnący stew, tylko śmierdząca, zgrzybiała melina.
Stewart walił takie bąki w moim towarzystwie, że ich smród ja pamiętam do dzisiaj. Jego śmierdzące angielsko-brytyjsko-polskie pierdy ja czuję do dzisiaj, rozumiecie? Pachniący stew to jest zdecydowana przesada, oczywiście, z całą moją miłością do mojego przyjaciela. To jego pierdy To jest najbardziej traumatyczny, przykry zapach w moim życiu! Pozdrawiam ciebie, Stuart, wiem, że to oglądasz.
Więc w oczach widzów wyszło na to, że ta dziewczyna od początku była z nim tylko i wyłącznie dla zasięgów i zmieniła się w minutę, jak już stwierdziła, że jej styknie. Jak można było zobaczyć na jej Instagramie, tatuaż robiła w doborowym towarzystwie, czyli Queen of the Black oraz ten były przydupa z Fagaty.
No nie wiem, ja też pod ciemną gwiazdę potrafiłem zajść, nie? I się kolegować. Bo ja na przykład, wiecie, mój pierwszy filmik to jest intro dla Nitrozyniaka. Ja jako dzieciak, jak miałem 13 lat, to uwielbiałem go oglądać. Jego śmieszne telefony mnie ultra bawiły i mi bardzo imponował. I dla mnie, wiecie, poznanie Nitra to było jako dzieciak naprawdę marzenie, nie? Jak na to teraz tak cofam się i to mam takie o. No ale wiecie, się z nim zakumplowałem i się kolegowaliśmy i było bardzo sympatycznie. Tak samo, nie wiem, z DJ Palaside'em i tak dalej, nie? Takie osoby, które dzisiaj są uznawane bardzo za kontrowersyjne. Ja się z tym, to były moje ziomki, nie? Ale wiecie, no, każdy idzie i się rozwija trochę w inną stronę i trochę ma, że tak powiem, no, inny tok myślenia, powiem ładnie. I po prostu w pewnym momencie, no już nie da się iść razem przez ten świat.
Udało się zlokalizować Nikity, to doszło do oficjalnego rozstania. Magiczny napisał na stories: Nikola zostaje w Warszawie, nie wraca do mnie.
Co to? <laughs> Cios. Truman. Oni <laughs> naprawdę, oni wyglądają jak wygenerowani przez AI. Ja przyrzekam, oni wyglądają jak wygenerowani przez AI. Zrespili się już tacy i siemano, nie? Dlaczego mają wszyscy taką samą brodę praktycznie? Ona się tylko tak zmienia, wiecie, że to jest ten sam preset, jak robisz postać, tylko że trochę pobawiłeś się tym takim, no przesunąłeś się na przykład, wiecie, na 100 z 20 wartości, nie? I się zrobiła trochę dłuższa. Ale ten sam preset, nie? Chodziło o suwakiem.
I zaczął niszczyć rzeczy swojej już byłej dziewczyny, połamał jej ledon.
Ale widać, że uśmieszek, że to jest trochę staged. Że na początku jak poszedłem na minę, miałem takie o, ale od razu jest ten uśmiech, w sensie on ma automatyczną refleksję do tego, że to jest pojebane. Więc nie zrobił tego szczerze. W momencie, w którym macie natychmiastową autorefleksję do tego, co robicie, to znaczy, że kontrolujecie te emocje w miarę, nie? Jakby jeżeli się naprawdę wkurwicie, to wiecie, rozwalacie tą klawiaturę i jeszcze na nią krzyczycie i chodzicie wkurwieni po mieszkaniu, nie? A to jest takie... Amadi, tak mówi do mnie babcia, jak przychodzę na obiadek. Amadi, to ja. Odpalasz filmika tam.
Chciałam uciec. Szukałam światełka w tunelu. Nie chciałam dalej tak żyć.
Ile dni minęło? Ile dni minęło od ostatniego TikToka Daniela Magicala, gdy oznajmił, że koniec do tego filmiku? Ja to muszę wiedzieć, żeby tutaj wam zrobić ekspertyzę, bo to właśnie robię jako naczelny ekspert dzisiejszy waszego wieczora. W co ja wchodzę? Im jest głębiej, tym jest gorzej. Im jest głębiej, tym jest gorzej. A powiedzcie mi, a on został jakkolwiek, chociaż w 1% tam wspomniany przez tego Magicala, przez tą Nikitę, Czy oni na przykład robili sobie jakiegoś mema z Amadeusza Ferrariego, albo czy ich droga przed tym wydarzeniami jakkolwiek się przekreśliła.
Ze szczerego serca zrobiło mi się po prostu szkoda.
Ze szczerego serca mi się zrobiła, no kurwa, zleciał z Nazaretu. Nasz zbawca. Chociaż ja dla niego będę miły, bo mam wrażenie, że on by mnie zabił dmuchnięciem, nie? Ja się go boję. Ja się go naprawdę boję. Ja wiem, że on ma ten imidż i tak dalej, że to jest imidż, nie? Ale on się wydaje taki, wiecie, że on tak jak ja, że on mówi po te myśli, tylko że on na przykład uderza po te myśli. Jak myślicie, co ja wolę? <laughs> Ja by chyba wolę, jak ktoś za szybko coś powie, a potem się wycofa. Cofnięcia się nie da cofnąć. <laughs> To tak nie działa. Ja nie jestem eko. Nie rozbiję se zegarka. Nie odpalę Zoni, nie? Jakby... <laughs> Nie chcę się wtrącać oczywiście w ten filmik, ale zrobiłoby się trochę cringy, więc dlatego muszę tutaj dać swoje 3 grosze.
Ale ze szczerego serca zrobiło mi się po prostu szkoda i postanowiłem, że pomogę wyjść z patologii, ale przede wszystkim wraz z moim wspólnikiem wyciągnąć ją z
Dziewczynę dodatkowy hejt. Skoro ona zgodziła się pokazać te informacje w taki sposób, to widać, jak jest w tym zagubiona, nie potrafi samodzielnie myśleć i daje się po prostu wykorzystywać. Jeszcze gorzej swoją rolę odegrał ten przydupa z Ferrariego, mówiąc, że on był jedyną osobą, której Nikita mogła zaufać.
Tak, rozumiem, Husaria.
Nie mogłem już dłużej patrzeć na jej łzy, a wiedziałem, że jestem jedyną osobą, której może zaufać.
Potem wleciały rycerze na białym koniu, czyli Ferrari wraz z Trumanem, mówiąc, że pomogą jej w metamorfozie, zabiorą w podróż dookoła świata, a to wszystko za 100 tysięcy złotych z ich kieszeni, które w nią zainwestują.
No siemano, Żuźra. Według mnie oni nie wydadzą 100 tysięcy. Ale co on teraz zrobi z tymi pieniędzmi, jak już musiał wypłacić? No nie włoży, teraz będzie musiał iść do wpatomatu z powrotem. Okej.
Zapowiadany live ukazał się na Twitchu Ferrariego, w piku oglądało go ponad 100 tysięcy widzów. Wyszło tak dennie, płytko i niezręcznie. Ferrari się do tego w ogóle nie przygotował, pytania raczej rzucał na spontanie. W każdym razie Nikita mówiła tam, jak Magical ją ograniczał, nie pozwalał siadać obok innych chłopaków.
Jak najdalej.
To nie to samo. To nie Daniel Magical. Oni nawet nikogo nie biją. <laughs> Oni powinni wyciągać słomki. I to jest tak. Ten, kto wyciąga najkrótszą, robi kakę w gacie. Musimy na TikToku robić liczby, rozumiesz?
Ja tylko mogę nasikać. Ja nie będę robił pupy.
Robisz kupę, stary, i weź mnie nie wkurwiaj, bo cię zaraz stąd wywalę, rozumiesz? Ej! Ja wiem, mi Dominik mówi, żeby nie przejmować się wszystkim, co mówią ludzie na czacie, do wszystkiego się nie odnosić, ale no ja dbam o swoich widzów i chciałbym, żeby każdy czuł się zauważony, jak już się udziela, bo to, wiecie, to dzięki wam one są ciekawsze, wy możecie rzucać tematy, dopełniać jakby to, co się dzieje. Ja was jak najbardziej zachęcam do pisania, tylko musicie czasami, drodzy widzowie, ale musicie wiedzieć, że czasami się trzeba stanąć w kolejce i poczekać. No nie będę przecież, jak zrobimy sobie Q&A, to wtedy można czytać więcej tych komentarzy, ale tak to wiecie, taki robię cherry picking. Tak jest, no. No ale ja widzę was wszystkich. Wszystkich was widzę. Widzę, kto nie jest umyty, kto jest spocony, kto, komu Tego, komu tam wszystko. A wiecie, co też czuję? Pierdy Stewarta! Co idzie dalej w tej wielkiej sadze? Jak tutaj Harry Potter nie wyleci na miotle, to będę rozczarowany, tylko tyle wam powiem, nie?
Nie chciałem, to zostałem wciągnięty do obsady aktorskiej i Ferrari postanowił odpowiedzieć na mój film, argumentując, że ja boję się Nikity i razem z innymi influencerami chcę ją zniszczyć.
I na przykład taki Konopski, który w rzeczywistości tą hieną jest, nazywa nas hienami, ale to
Panie Ferrari, ja nie chcę pana kończyć. Ja uważam, że pana rola w świecie posiadku tak naprawdę platformy YouTube oraz TikTok i tak dalej jest jak najbardziej ceniona, jest jak najbardziej widziana. Poproszę jak najwięcej pana kontentu. Może pan podejmować ryzykowne decyzje zawodowe. Nie raz, nie dwa. Zasadniczo codziennie może pan to robić. Ja bym tylko poprosił, żeby pan jednak raz na jakiś czas wybaczył, że nie będę się interesował wszystkim, ale będę wybierał moje ulubione. Więc śmiało proszę zabawiać lud, zrywać z tego pieniążki do Monopolii. Śmiało.
Przyćmiewają percepcję. A jak nie wiesz, dlaczego nazwałem cię hieną, to już tłumaczę. Budujesz sobie
Jak ja uwielbiam ten dźwięk, jak on się pojawia, nie? Już mama puka w drzwi, nie? <laughs> On już chowa pod kołdrę. I co tam trzymasz pod tą kołderką, Mateuszku? I co tam trzyma Mateuszek pod kołderką, co? Znowu takie? Takie małe grzeszki? Takie grześki? <laughs> Właśnie z Karolem idziemy, nie? I mamy takie... Ja mówię do niego: stary, siemano, nie? On mówi, siemano, ty widziałeś, co tam się tam dzieje? Ja mówię, co? Znowu Stewarta wsadzają. A ja mówię, czy to ten czas w roku? <laughs> Czy przypłynął wiatr z Wysp Brytyjskich i teraz czuję pierdy Stewarta? Czy dzisiaj ten pierd doleci do mnie? Pomyślałam Deusz Ferrari. I kurwa, i skubany robi content jego kosztem trochę, nie? Nieładnie. To mówi, a ja to w obronie, a to w obronie. Nie no, dupę zawracasz, piszesz do niego i to nie jest ładny. I proszę się tym nie zasłaniać. Po prostu daj mu spokój. Podsumujmy po prostu, co wy na to? Podsumujmy to tak naprawdę, co mieliśmy teraz okazję oglądać. No więc tak, moi drodzy. Puenta jest taka, że ta drama nie ma żadnego sensu. I pojawiła się z czegoś tak, według mnie, nieistotnego, nędznego, a przerodziło się w tak wielkie wydarzenie w internecie, że aż mi to imponuje. Aż jestem naprawdę zorany i zszokowany, jak bardzo to wszystko z takiego małego pypcia dało się tym wszystkim influencerom potoczyć. Gratulacje w laniu wody. Bo wydaje mi się, że wy moglibyście przyjść na Polski bez przeczytania lektury, a mimo wszystko tak na dwójkę to zdać. Bo naprawdę wszyscy perfekcyjnie laliście wodę w dramie, która nie miała żadnych zapalników, żadnych kropek, żadnych znaczących przecinków. Ona była po prostu głupia, ale wy z tej głupoty potraficie coś skleić. Więc wow! Jezu Chryste, jak ja życie zmarnowałem. Ile tu spędziłem czasu? Ja tu spędziłem 2 godziny. Ja się czuję jak Smigol, jak brudny Smigol. Jak Gollum, przepraszam, Gollum. Pokazać wam, jak ja wyglądam, jak ja się też czuję. Tak się bawiliśmy na początku. Taka była radość, tak było sympatycznie. Było miło. Paplaliśmy się w błotku, ale było fajnie. Wszyscy się dobrze bawimy, jest fajnie. Trochę błotka, ale tylko do łydek. Jest sympatycznie.
Puk, to my, moderacja z Twitcha.
Ale
Możesz nas wreszcie nakarmić? Jesteśmy głodni w piwnicy, daj nam wreszcie jeść, smutna buźka. Nie mamy syli pracować.
To wy? To wy jak...